Witam wszystkich serdecznie, witam na konferencji po meczu Warta Poznań – Polonia Warszawa. Jest z nami trener Mariusz Pawlak. Witam serdecznie, poproszę trenera o komentarz. Gratuluję wygranej.
Dobry wieczór, dziękuję oczywiście. Powiem tak, przyjechaliśmy tutaj do Grodziska po ostatnim nieudanym gdzieś tam meczu, czy końcówce meczu. No, chcieliśmy przede wszystkim sami sobie, tak, udowodnić, że to był przypadek, że stać nas na zwycięstwa w tej lidze, że ten zespół robi gdzieś tam progres, nie tylko jakby w punktowaniu, ale też i w grze. Co dzisiaj chcieliśmy? Dzisiaj chcieliśmy przede wszystkim oddalić grę od swojej bramki. Chcieliśmy próbować jak najdłużej utrzymać pressing na połowie przeciwnika. Jeśli by się oczywiście nie udało, to chcieliśmy wyczekać i wykorzystać fazę przejściową, bo mamy ją na dobrym poziomie, uważam, jak na tą ligę. Nie do końca nam to się układało w pierwszej połowie. Może mieliśmy jedną czy dwie sytuacje. To było mało, natomiast Warta co robiła gdzieś, może nie to, że się nie spodziewaliśmy, aczkolwiek źle reagowaliśmy, dawaliśmy łamać akcje Warty do środka, gdzie były dośrodkowania 2-3, gdzie były dwa strzały, z tego też był chyba taki stały fragment gdzieś na początku, niepotrzebnie daliśmy jakby przeciwnikowi te możliwości. Natomiast chcieliśmy strzelić bramkę i strzeliliśmy po dobrze rozegranym rzucie rożnym, bo trenerzy przygotowali dobre <clears throat> warianty, uważam. I co, no druga połowa strzeliliśmy na 2-0, wydawało się, że ten mecz jest pod kontrolą i to, co powiedziałem, że co chcieliśmy zrobić na początku meczu przede wszystkim, czy w pierwszej połowie, czyli oddalić niebezpieczeństwo, no to wiadomo, że po czerwonej kartce zupełnie się odwróciło, broniliśmy pole karne. No, z takim skutkiem, że straciliśmy tylko jedną bramkę, a nie dwie na przykład, tak, bo przeciwnik miał swoje sytuacje, ale to, że ma, to jest normalne w piłce, bo my tydzień temu mogliśmy wygrać 5-0, a zremisowaliśmy 2-2, dlatego taka jest piłka. Tak jak to mówią, piłka nożna, spać nie można i na pewno dzisiaj będę spokojnie ja spał. Natomiast mówię, życzę tu oczywiście gospodarzom w następnych meczach już kompletów punktów. Oczywiście, bo Warta ma swoją oczywiście tradycję i na pewno powinna być co najmniej na pierwszoligowym poziomie. Dlatego to życzę, a swojemu zespołowi gratuluję za tą postawę taką, o czym sobie rozmawialiśmy na odprawie przedmeczowej. Dziękuję też kibicom za przyjazd, za wsparcie.
Także wieczór dzisiaj w Grodzisku Polonii Warszawa. Cieszę się, bo spędziłem tutaj 4 lata jako zawodnik, mieszkałem tutaj i mały sentyment jest oczywiście, a tym bardziej się cieszę, że to jest gdzieś tam kolejne moje zwycięstwo, nie jako zawodnik, piłkarz tutaj dyskoboli, tylko jako trener. Także na pewno będę miło wspominał ten wieczór. Dziękuję.
Dziękuję trenerze również za dobre słowo. Czy mamy jakieś pytania do trenera?
Dzień dobry, Kamila Kurek, Radio Centrum 11 Opalenica. Zakończył ten mecz pan z żółtą kartką. Było widać, że nie zgadza się pan z większościami decyzji sędziów i chciałam się zapytać, jak pan ocenia decyzję i pracę arbitrów w tym meczu.
Szczerze powiem Pani tak, że to nie moja pierwsza kartka, jako chyba trzecia w tej rundzie, okej. Tu w Grodzisku dostawałem dużo żółtych kartek jako zawodnik, także dla mnie tutaj nic nowego, ale nie, ja nie oceniam, bo pewnie sędziowie też by moją ocenili pracę jako trenera tak, że nie wygrałem ileś meczy, że straciłem tyle bramek, dlatego nie chciałbym tutaj, to jest trudne pytanie, okej, może łatwiej się odpowiada, jak się krytykuje, tylko, no ale mówię, w Polsce jest tak przyjęte, że się krytykuje. Natomiast mówię, są emocje, my też jako trenerzy chcemy gdzieś tam grać, tak, troszeczkę na pewnych rzeczach, możemy się nie zgadzać, natomiast ostatnie słowo i tak należy do sędziów, także nie chciałbym, ale w każdym razie mówię, na pewno będziemy za chwilę gdzieś sprawdzać tą, czy prawdopodobnie czerwoną kartkę na Poczobucie, jeśli chodzi o Kiełba, chyba, jak się nie mylę, będziemy sprawdzać i ewentualnie, no, tutaj może być taka sytuacja, nie mam od razu, mieliśmy, oczywiście mamy na żywo mecz, wydawało nam się, że to jest, to co wiem, też zawodnicy tutaj, gospodarzy jakby ucieszyli się, że takiego czegoś nie było, ale był VAR, tak, który jakby chyba nie dał tej kartki, dlatego mówię, dla mnie nie kartka, ważniejsze jest zdrowie, że nic nie jest piłkarzem, to jest najważniejsze.
Dobrze, dziękujemy. Mamy jeszcze jakieś pytania? To dziękujemy bardzo serdecznie trenerowi.
Dziękuję bardzo.